Pan poseł Konrad Berkowicz, czy tak powinno być, że nowy rząd zaczyna pracę od kontroli tego, co zrobił poprzedni?
No w, absolutnie. No, nasz nowy rząd, gdybyśmy mieli większość, to zacząłby pracę od kontroli co najmniej dwóch poprzednich rządów, <laughs> czyli rządów PiSu i wcześniej rządów Platformy, bo w obydwu były afery.
Czyli prokuratora byście zaprosili, żeby tam po, po, poszukał w tych szafach, trochę po, pooglądał, co tam jest, posprawdzał dokumenty, decyzje, faktury.
No właśnie, no, no właśnie. No to u nas to do sprawdzania dokumentów wpuścilibyśmy Grzegorza Brauna i on by sobie już tam <laughs> poradził z kontrolą, bo ma w tym doświadczenie. Natomiast zupełnie poważnie, yy, mnie te słowa tyle cieszą, szkoda, że tylko będą dotyczyć rządów PiSu, ale mnie te, te słowa o tyle cieszą Donalda Tuska, że rzeczywiście sama komisja śledcza yy, to jest tylko naświetlanie pewnych faktów, często w, w takim kontekście właśnie medialnym i showmeństwa, próby, próby wybicia się niektórych członków. Natomiast y, mówimy o poważnych sprawach, o poważnych nadużyciach, delikatnie mówiąc, podczas rządów Prawa i Sprawiedliwości i tym powinna się zająć prokuratura. Przy czym moim zdaniem jedno z największych, jedne z największych nadużyć to było to, co popierali posłowie w czasie pandemii, bezprawne lockdowny i tak dalej, więc obawiam się, że te najbardziej poważne rzeczy nie będą ruszone.
A jakiś jest poseł Konrad Berkowicz?
Ja się z panem posłem zgadzam, że rozliczenie afer jest bardzo ważne właśnie dla Polaków, dla ich interesu i dla naszego państwa. Natomiast ja tu głównie słyszę o tym, żeby wyjaśnić, stworzyć odpowiednie mechanizmy. Otóż przede wszystkim trzeba wymierzyć sprawiedliwość, to znaczy ukarać, to znaczy zdecydowanie ukarać odpowiedzialnych za łamanie prawa i za naruszanie podstawowego interesu Polski, bo wymierzanie sprawiedliwości ma funkcję poboczną, prewencyjną, czyli funkcję polegającą na odstraszaniu.
O tym też mówiłem. Mówiłem o tym, panie pośle. Zgoda.
Przy czym, żeby to zadziałało rzeczywiście, to musi dotyczyć nie tylko polityków PiSu, tylko wszystkich polityków, którzy w trzeciej Rzeczypospolitej e, dopuścili się afer, również polityków Platformy Obywatelskiej, bo jak ukarani zostaną tylko politycy związani z PiSem, to obecni politycy Platformy będą się czuć bezpiecznie.
No ale to, to dwa zdania, bo to jest akurat ważne. Panie pośle,
Wniosek, że, że to świadczy o tym, że nie było nieuczciwych polityków Platformy przez osiem lat waszych rządów, jest brawurowy. Natomiast, natomiast dużo, dużo sensowniejszy, rozsądny wniosek jest taki, że PiS i P O wymiennie rządzą od dawna Polską, kłócą się o to, kto będzie rządził tym systemem, ale nie chcą rzeczywiście zmienić hmm.
to właśnie o tym świadczy.
tym systemu. Dlatego ręka rękę myje.
Szkolna, szkolna, Dobrze. Szkolna teoria spiskowa dziejów.
Zapo- zapowiadacie, zapowiada, zapowiadacie, zapowiadacie, że rozliczycie polityków PiSu i skończy się tak samo, jak PiS zapowiadał, że rozliczy polityków
Nie, to
To jeszcze z
Platformy.
gimnazjalna.
Donalda Tuska.
Bohater takiej powieści Lampart mówi takie słowa, jak wiele musi się zmienić, żeby wszystko zostało po staremu. I to jest właśnie ta, ten brak zmiany systemowej, o której mówiłem. Wy zresztą nie tylko obiecaliście, że zostanie to, co zostało obiecane, wy obiecaliście więcej, na przykład babciowe plus, zwracam uwagę.
Więc generalnie to będzie rząd kontynuacji, to będzie
Spokojnie, tego nie będzie.
Proszę poczekać.
rząd kontynuacji, to znaczy zamiast obniżyć podatki, żeby zostawić ludziom pieniądze w ich portfelach, bierze się pieniądze w podatkach z ich portfeli, bo w budżecie są tylko z podatków pieniądze i później się łaskawie im rozdaje w, w, w ramach jakichś programów.
Proszę poczekać. To nie będzie rząd kontynuacji.
Po drodze trzeba zatrudnić urzędników, więc trochę zmarnować tych pieniędzy. Po drodze komuś tam nieuczciwemu się przyklei do łapki i się rozkradnie. To jest całkowity nonsens. My jako jedyni proponujemy zmianę systemową, czyli zakończyć rozdawnictwo, zakończyć kupowanie głosów wyborców ich własnymi pieniędzmi, tylko obniżyć podatki. Na razie złożyliśmy jako pierwsi w ogóle projekt w Sejmie klubowy, złożyliśmy projekt o, o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. Projekt jest zamrożony, projekt jest, projekt jest zamrożony w zamrażarce.
Ale wy tam, panie, panie pośle, tam pomyliliście w tym projekcie. Wie pan,
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.